Kilka tygodni temu mówiłam już o wycenie produktów i usług. To był ważny temat i wielu z Was pisało później, że otworzył Wam oczy na rzeczy, o których wcześniej nawet nie myśleliście. Szczerze, nie planowałam wracać do tego tematu tak szybko, ale ostatnia rozmowa z jednym z moich klientów pokazała mi, że niektóre schematy są tak głęboko zakorzenione, że jedna rozmowa nie wystarczy, żeby je przełamać. I powiedzcie sami, jak to możliwe, że po prawie dwudziestu latach prowadzenia działalności ktoś nadal ustala swoje ceny, patrząc wyłącznie na konkurencję? Czy naprawdę nie macie własnych planów, własnych celów? Czy wasz biznes ma być odbiciem rynku, czy odzwierciedleniem waszego życia? Pracujesz ciężko, działasz, cały czas coś się dzieje, a mimo to miesiąc w miesiąc brakuje pieniędzy. Na podatki, na zobowiązania, na twoje własne marzenia. I to wcale nie musi znaczyć, że masz za mało klientów albo słabą ofertę. Często źródło problemu jest dużo prostsze i bardziej ukryte, a zaczyna się od cen. W tym tygodniu rozmawiałam z przedsiębiorcą z prawie dwudziestoletnim doświadczeniem. Zadałam mu pytanie, czy czuje się komfortowo z ustalaniem swoich cen od usług. A on powiedział bardzo pewnie: mam takie ceny jak konkurencja, wszyscy w mieście się konsultujemy, żeby były porównywalne. I wtedy zapaliła mi się lampka, bo kopiując ceny konkurencji, kopiujesz ich strategię, ich koszty, ich ograniczenia, ich cele. A przecież nie prowadzisz ich firmy, prowadzisz swoją firmę. Popatrzmy na przykład znanej marki Apple. Apple nigdy nie ustalało swoich cen, patrząc na konkurencję. Nie zastanawiali się, ile kosztuje telefon Samsunga, to my damy tyle samo. Nie.
Oni najpierw stworzyli wizję i produkt, który miał reprezentować określoną wartość, styl życia i emocje. Potem wycenili go w zgodzie z tą wartością. Jaki był tego efekt? Ich ceny często były wielokrotnie wyższe od konkurencji, a klienci i tak ustawiali się w kolejkach. Dlaczego? Bo cena była elementem strategii, a nie przypadkową liczbą. Nie kopiowali rynku, nie kopiowali konkurencji, ale tworzyli go. I właśnie to jest różnica między firmą, która przetrwa, a firmą, która inspiruje i prowadzi. Wyobraź sobie, że Twoja firma to statek. Konkurencja płynie w jedną stronę. Ty patrzysz, patrzysz na ich kurs i mówisz: ok, ustawiam ster dokładnie tak samo. Tylko że oni mają inne zapasy, inną załogę, inny cel podróży. Może oni chcą dopłynąć na pobliską wyspę, a ty marzysz o nowym kontynencie. Jeśli będziesz cały czas kopiować cudzy kurs, nigdy nie dopłyniesz tam, dokąd naprawdę chcesz. Twoje ceny to nie powinien być odruch, to powinien być kompas, który prowadzi cię do Twoich wizji życia. Ustalanie cen to nie zgadywanka. To świadomy proces, który powinien uwzględniać kilka kluczowych elementów. Po pierwsze, są to koszty stałe, czyli te, które ponosisz niezależnie od liczby klientów czy od liczby utargów w danym miesiącu. I to może być czynsz lub rata kredytu, ubezpieczenia, licencje, subskrypcje, oprogramowanie, pensje pracowników, jeśli masz zespół, księgowość, podatki, media. Po drugie, trzeba uwzględnić koszty zmienne, czyli te, które rosną wraz z produkcją lub świadczeniem usług. Na przykład surowce i materiały, części zamienne, podwykonawcy, prowizje, koszty wysyłki, opakowania, produkcji. Po trzecie, i to jest coś, o czym wielu przedsiębiorców zapomina, to jest Twój cenny czas, czas, którego nie da się odzyskać. Twój czas pracy ma wartość. Twoja ekspertyza, doświadczenie, lata nauki i praktyki to też koszty, które powinny być uwzględnione w cenie. Po czwarte, to mamy właśnie te Twoje cele życiowe i finansowe. To, o czym mówiłam na początku. Twoja wartość, Twoje plany i Twoje marzenia. Bo cena to nie tylko liczba, to strategia, która powinna prowadzić Cię do życia, które chcesz prowadzić. I piąta rzecz to właśnie te freedom number. I tu właśnie pojawia się kluczowy element, o którym prawie nikt nie mówi. Twój freedom number. Freedom number jest to liczba, która mówi Ci, ile musisz zarobić miesięcznie, żeby pokryć wszystkie koszty, zapłacić sobie uczciwie za pracę i realizować swoje osobiste cele finansowe. Bez tego wyliczenia nie jesteś w stanie ustalić ceny, która naprawdę Ci służy. Bo jak masz podążać za kompasem, jeśli nawet nie wiesz, gdzie jest Twój prawdziwy profit? Jeśli chcesz, żeby biznes działał dla Ciebie, a nie Ty dla niego i nie dla rynku, musisz znać swój freedom number. To fundament, bez którego ceny zawsze będą przypadkowe albo zaniżone, albo niespójne z Twoją wizją. Także pamiętaj, nie kopiuj cudzych cen, nie kopiuj cudzych kursów. Stwórz własny system, który prowadzi do życia, które naprawdę chcesz mieć. A jeśli nie wiesz, jak policzyć swój Freedom Number, skontaktuj się ze mną. Pomogę Ci to rozłożyć krok po kroku, tak byś wreszcie miał, miała jasność i kontrolę nad finansami swojej firmy. Bo Twój biznes ma działać dla Ciebie. Nie dla rynku, nie dla konkurencji, ale dla Ciebie. Dziękuję bardzo za, za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.